Cześć, tu MacGuffin. Naukowcy przypadkowo odkryli tajemniczą, gigantyczną kostkę lodu, która może zniszczyć ludzkość. Dzisiaj pokażę wam film horror science fiction z 2011 roku pod tytułem Coś. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Film rozpoczyna się w 1982 roku, prezentując obszerną, lodowatą przestrzeń Antarktydy. Mały śnieżny pojazd manewruje przez pole lodowe z trójką norweskich naukowców na pokładzie, próbując namierzyć konkretny sygnał. Na początku wszystko wydaje się normalne, gdy żartują i rozmawiają na luzie, ale wkrótce po tym ich urządzenie emituje silny sygnał. Decydują się więc zatrzymać i zbadać okolice, ale zanim to nastąpi, lód pod nimi zaczyna się rozpadać. Powoduje to, że ich śnieżny pojazd spada w szczelinę, gdzie utknął. W następnej scenie poznajemy amerykańską paleontolog Kate Lloyd, która aktualnie bada stworzenie w swoim laboratorium. W tym czasie odwiedzają ją dwaj badacze, norweski naukowiec o nazwisku dr Sander Halvorson i jego asystent Adam Finch, który opowiada jej o ich nowym odkryciu, strukturze i organizmie. Aby przeprowadzić szczegółowe badania, potrzebują paleontologa, dlatego proszą Kate, aby towarzyszyła im do Antarktydy, na co ona zgadza się. Następnie zespół wsiada do helikoptera i kieruje się w stronę norweskiego obozu na Antarktydzie z pilotami Samem Carterem i Derekiem Jamesonem oraz członkiem załogi Griggsem. Po drodze Sam informuje ich, że muszą zakończyć swoją misję w ciągu kilku dni z powodu zbliżającego się sztormu. Po pewnym czasie lądują na stacji Thule, gdzie wita ich mechanik o imieniu Lars, który nie mówi po angielsku. Bez straty czasu Lars prowadzi zespół w kierunku wyznaczonego miejsca, tysiącletniej jaskini lodowej. Po przyjeździe witają ich geolodzy pod przewodnictwem szefa stacji o imieniu Edward Wollner. Edward przedstawia ich członkom swojego zespołu, zanim poprowadzi ich głębiej do jaskini. Wkrótce potem pokazuje im wysokotechnologiczny statek kosmiczny, który został znaleziony wewnątrz. Kilka kroków od statku kosmicznego pokazują Kate dziwne stworzenie, przypominające obce, osadzone w dużym bloku lodu, co wprawia ją w szok. Z powrotem w obozie omawiają usunięcie stworzenia, w co wierzą, że zajmie to co najmniej jeden dzień. Następnego ranka zespół wykopuje stworzenie z bloku lodowego i przewożą je z powrotem na stację Thule. Dr Sander nakazuje zespołowi najpierw wziąć próbkę tkanki do badania. Kate sprzeciwia się temu, argumentując, że muszą przeprowadzić sterylizację i podjąć inne środki ostrożności. Jednak dr Sander mówi jej, aby nie sprzeciwiała się mu przed zespołem. Potem przewiercają dziurę w lodzie i pobierają z zamrożonego mięsa stworzenia próbkę i bezpiecznie przechowują ją. Później tego samego wieczoru zespół świętuje swoje odkrycie, gdy dr Sander ogłasza, że nigdy nie widział stworzenia o wyjątkowo wysokim poziomie komórek. Wierzy, że cały zespół będzie pamiętany przez cały świat dzięki temu przełomowemu odkryciu. Kiedy kontynuuje swoje przemówienie, blok lodu zawierający stworzenie zaczyna się topić. Pies Larsa wyczuwa coś niepokojącego i nieustannie szczeka, próbując uciec ze swojej przestrzeni. Krótko po tym Jameson wychodzi z łazienki i idzie do pokoju z blokiem lodu. Ku jego zdziwieniu, stworzenie obce wybucha z bloku lodowego i ucieka przez sufit. Jameson z niepokojem wraca do swoich członków zespołu i informuje wszystkich o zajściu.
Wszyscy spieszą do pokoju i patrzą ze zdziwieniem na sufit, ponieważ nikt nie sądził, że obce stworzenie będzie żywe nawet po tysiącach lat. Potem dr Sander kieruje zespół, aby podzielił się na dwie i trzy grupy oraz rozpoczął poszukiwanie stworzenia. Jedna para buda dla psa i odkrywa duże otwory w ścianie, a także krew i sierść. Inna para Henryk i Olaf dostrzega stworzenie pod jednym z drewnianych domków. Po bliższym przyjrzeniu się stworzenie przypomina dużego chrząszcza. Jest śliskie, ma wiele nóżkowatych nóg, duże usta z gigantycznymi zębami i macki. Gdy Henryk odwraca się plecami do stworzenia, jedno z jego macek przebija się przez jego klatkę piersiową, rozbryzgując krew na twarzy Olafa. Stworzenie następnie ciągnie Henryka z powrotem pod dom i zaczyna go zakopywać. Olaf krzyczy ze strachu, co skłania innych członków zespołu do biegu w kierunku miejsca zdarzenia. Natychmiast otwieram ogień do stworzenia, ale ma to na nie niewielki wpływ. Po prostu skacze na domek, spinając się przez ściany. W desperackiej próbie zabicia stworzenia zespół polewa domek naftą i podpala go, spalając stworzenie na śmierć. Po tym wydarzeniu grupa wraca do swoich chat i opłakuje stratę Henryka. Olaf zdaje się być straumatyzowany incydentem, w związku z czym postanawia przenieść go do miasta pod opiekę medyczną. Pomimo braku pewności w zespole dr Sander podkreśla, że badanie stworzenia to ich odpowiedzialność jako naukowców. Potem dr Sander i cały zespół przynoszą szczątki stworzenia i Henryka do pokoju. Z pomocą Kate dr Sander przystępuje do sekcji zwłok stworzenia. W miarę cięcia jego tkanki widzą górną część ciała Henryka wewnątrz, a Kate komentuje, że jego skóra wygląda prawie jak nowa. W tym momencie Kate odkrywa metalowy fragment i pyta o to. Kolega Henryka tłumaczy, że Henryk miał wprowadzoną sztabę tytanową w ramieniu, aby ustabilizować złamanie. Kate pyta dalej, dlaczego sztaba jest na zewnątrz zamiast być wewnątrz ramienia, ale nikt nie zna odpowiedzi. Później, gdy Kate i Adam badają tkankę stworzenia pod mikroskopem, dokonują zaskakującego odkrycia. Komórki nie tylko są nadal żywe, a też przejmują komórki Henryka, a następnie je replikują. Następnego ranka Carter i Jameson przygotowują helikopter, aby przetransportować Olafa, podczas gdy Kate jest w łazience. Tam zauważa plamy krwi na podłodze. Używa chusteczki, by podnieść cztery krwawe srebrne plomby dentystyczne. Po sprawdzeniu prysznica znajduje dużo krwi, ale nie ma tam ciała. Tymczasem Olaf i Griggs wsiadają do helikoptera z Carterem i Jamesonem i wszyscy ruszają. Kate pośpiesznie wchodzi na zewnątrz, aby ich powstrzymać. Dr Sander pyta ją o jej działania, ona twierdzi, że nie powinni odchodzić. Na szczęście Carter zauważa, jak Kate sygnalizuje im, więc decydują się wylądować. W tym momencie twarz Griggsa niespodziewanie rozszczepia się na pół, a jego klatka piersiowa otwiera się, ukazując macki i zęby przypominające żebra. Szybko przekształca się w potworne stworzenie i atakuje Olafa, powodując, że helikopter rozbija się w górach, pozornie zabijając wszystkich czterech członków. Potem reszta członków zespołu próbuje szukać pomocy spoza Antarktydy, ale zbliżający się sztorm zakłóca kanały komunikacyjne. Edward postanawia przenieść wszystkich członków do drugiego obozu. Tymczasem Kate idzie do łazienki, aby zbadać plamy krwi tylko po to, aby zobaczyć, czy zniknęły w tajemniczy sposób. Zdumiona wraca do zespołu i namawia ich, aby nie opuszczali miejsca, ponieważ dzieje się coś dziwnego.
Kate wyjaśnia swoją teorię, że obce stworzenie może klonować osobę, replikując ludzkie komórki. Ponadto twierdzi, że powód, dla którego metalowe przedmioty są znalezione na zewnątrz ciała ofiar, to fakt, że nie mogą być replikowane przez obcych. Jednak jej ostrzeżenia spotykają się z obojętnością i wszyscy wychodzą z pokoju. Oprócz Juliette. Później Juliette zwabia Kate do opuszczonego pokoju, gdzie ujawnia się jako obce stworzenie. Rozpoczyna atak na Kate, ale tej jakoś udaje się uciec z pokoju. Biegnąc przez korytarz spotyka Carla i mówi mu, żeby uciekał. Jednak on tego nie robi i w rezultacie pada ofiarą agresywnego stworzenia. Kiedy Kate zamyka drzwi do korytarza, Lars i Adam pojawiają się z bronią. Lars trzyma miotacz ognia i spala stworzenie. Następnie podczas usuwania ciała Carla i Juliette, Kate wyjaśnia, że stworzenie działa jak wirus. Każda osoba stykająca się z jego krwią lub częścią komórek stworzenia zostaje wchłonięta. Jednak nie jest pewna jego rozwiązania, więc Adam sugeruje, żeby się zabezpieczyć, dopóki zagrożenie nie zostanie wyeliminowane. Dr Sander nalega potem na badanie krwi w celu zidentyfikowania, kto może być zainfekowany. Potem Lars i Kate wyłączają wszystkie śnieżne pojazdy, podczas gdy Adam i dr Sander pracują w laboratorium. Tej nocy Carter i Jameson przybywają do obozu po przeżyciu katastrofy helikoptera. Wszyscy wierzą, że muszą być replikami stworzeń, ponieważ nie mogli tak po prostu odejść od niebezpiecznej katastrofy helikoptera. Jeden z członków zespołu imienia Peder nawet kieruje broń w ich stronę, ale Kate interweniuje. Sugeruje, żeby zostali zamknięci w pomieszczeniu do czasu przetestowania próbek krwi. Kiedy zespół wraca po zamknięciu pilotów, odkrywają, że ktoś spalił laboratorium ze wszystkimi próbkami krwi. W panice zaczynają oskarżać siebie nawzajem, ale Kate wpada na pomysł przeprowadzenia kolejnego testu. Chwyta latarkę i przystępuje do sprawdzenia jamy ustnej każdego. Ci, którzy mają plomby dentystyczne, uznawani są za bezpiecznych, ponieważ repliki stworzeń nie mogą replikować materiałów nieorganicznych. Podejrzani zostają ograniczeni do doktora Sandersa, Edwarda, Colina i Adama, którzy nie mają plomb. Kate trzyma ich pod lufą i kieruje Larsa i jego przyjaciela Jonasa, by odebrali Jamesona i Cartera. W następnej scenie dwójka udaje się do budynku, w którym trzymają pilotów, tylko po to, aby zobaczyć, że to miejsce jest puste. Okazuje się, że Carter i Jameson uciekli przez dziurę w podłodze. Lars zaczyna ich szukać, ale nagle zostaje wciągnięty do budynku. Potem Jonas biegnie, aby poinformować innych, zakładając, że Carter i Jameson zabili Larsa. Krótko potem Carter i Jameson ponownie wchodzą do budynku, gdzie mają impas z Pederem. Tymczasem reszta zespołu chowa się za nim. Edward rozkazuje mu zabić pilotów, twierdząc, że są prawdziwymi wrogami, ale w momencie, gdy Peder ma pociągnąć za spust, Jameson strzela mu w głowę. W trakcie tego strzału trafia również zbiornik miotacza ognia, co powoduje eksplozję. Wybuch wyrzuca Edwarda, poważnie go raniąc. Teraz gdy Carter i Jameson mają wszystkie bronie, zmuszają wszystkich do wejścia do pokoju. Dwóch członków niesie rannego Edwarda. Kiedy wszyscy są w pokoju, Edward nagle przechodzi gwałtowną transformację, stając się stworzeniem. Rozpoczyna atak na resztę członków, śmiertelnie raniąc Jonasa i Jamesona w procesie. Wkrótce potem stworzenie dostaje się do Adama i zaczyna absorbować jego ciało, stając się jeszcze potężniejszym. Kate i Carter próbują uruchomić miotacz ognia, ale nie są w stanie tego zrobić ze względu na uwięzione powietrze w głównej linii paliwowej. Po naprawie Kate próbuje spalić stworzenie zasymilowane z Adamem, ale on ucieka na zewnątrz. Z wyrzutem sumienia spala Jonasa i Jamesona, zanim mogą się w pełni przemienić. Głównym zagrożeniem teraz jest replikujące stworzenie połączone z Edwardem i Adamem. Tymczasem dr Sander ukrywa się za biurkiem w celu ochrony.
ale stworzenie go atakuje, zarażając go również. Z drugiej strony Carter i Kate rozdzielają się, ścigając stworzenie. Były szef kieruje się do kuchni, a stworzenie nagle się pojawia. Zanim zdąży go zaatakować, Kate używa miotacza ognia, aby zmusić stworzenie, aby wyleciało za ścianę, powodując jego upadek na zewnątrz śniegu. Następnie udaje się jej spać stworzenie zasymilowane z Edwardem i Adamem. Obserwując zwęglone szczątki, zauważa, że zainfekowany dr Sander odjeżdża w Snowcacie. Carter sugeruje, żeby go puścić, twierdząc, że nie ma gdzie uciec, ponieważ burza zamrozi jego ciało. Jednak Kate nie zgadza się, zwracając uwagę na ryzyko zarażenia innych, jeśli mu się da opuścić Antarktydę. W rezultacie para wsiada do innego Snowcata i podąża za nim, do miejsca, gdzie zespół pierwszy raz odkrył strukturę przypominającą statek kosmiczny. Gdy wysiadają z pojazdu, Kate zauważa kolczyk Cartera w jego lewym uchu. Podczas rozmowy mówi jej, że nie zabili Larsa. Następnie zwiedzają otwartą przestrzeń statku kosmicznego, który nagle się aktywuje. Jego ruch powoduje, że Kate spada pod ziemię, tracąc przytomność. Kilka chwil później budzi się i znajduje się wewnątrz statku kosmicznego, otoczona pikselowymi bytami unoszącymi się w powietrzu. Obserwując te piksele, stworzenie zasymilowane z ciałem doktora Sandersa pojawia się z tyłu i ścigają tunelem. Kate ukrywa się w kącie, gdzie stworzenie nie może jej dosięgnąć. Tam dostrzega granat i chwyta go, ale zanim go używa, stworzenie chwyta jej nogę i wyciąga z tunelu. Po desperackiej walce w jakiś sposób wkłada granat do ust stworzenia, które rozrywa na kawałki. Wpływ eksplozji powoduje awarię systemu statku kosmicznego, powodując jego wyłączenie. Po tym intensywnym zdarzeniu Carter i Kate wychodzą z jaskini lodowej i decydują się jechać w stronę rosyjskiego obozu położonego 50 mil stąd. Tuż przed wejściem do pojazdu zauważy, że Carter zgubił swój kolczyk, co budzi jej podejrzenia. Aby się upewnić, Kate prosi go, aby wskazał, gdzie znajduje się zgubiony kolczyk. Kiedy Carter wskazuje na złe ucho, Kate wnioskuje, że również jest zainfekowany. W rezultacie spala go miotaczem ognia. W trakcie płomieni Carter wydaje odgłos nieludzkiego krzyku. Potem Kate wsiada do innego Snowcata i odjeżdża. W ostatniej scenie helikopter ląduje na zrujnowanym obozie Thule, gdzie pilot Matias odkrywa martwego i zamarzniętego mężczyznę, siedzącego przy radiu. Okazuje się, że popełnił niezrozumiałe czyny. Matias krzyczy, że ktoś jest w pobliżu, a strzał go przeraża. To Lars, jedyny pozostawiony i niezarażony. Podejrzewając zarażenie, Lars żąda, aby Matias pokazał zęby. W tym momencie pies Larsa, wcześniej zabity, pojawia się i ucieka. Zdając sobie sprawę, że pies jest ostatnim stworzeniem, Lars rozkazuje Matiasowi uruchomienie helikoptera. Następnie ścigają psa, a Lars strzela do swojego własnego zwierzęcia z helikoptera. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.